Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, gromadzi nas tutaj dziś piękna intencja, w której chcemy modlić się podczas tej mszy świętej, prosząc o błogosławieństwo dla naszej Ojczyzny Polski, o błogosławieństwo dla naszego miasta Ostrowa Wielkopolskiego, a nade wszystko o błogosławieństwo i potrzebne łaski dla Wojska Polskiego, dla tych wszystkich, którzy z dumą noszą na sobie mundur żołnierza Wojska Polskiego. Szczególnie jako oficer Wojska Polskiego z dumą i radością przeżywam dzisiejsze święto, w którym możemy radować się z tego, że Bóg otacza swoją hojnością i łaską naszą Ojczyznę Polskę. Z dumą możemy spoglądać na Maryję, hetmankę żołnierza polskiego, która swoim płaszczem matczynej opieki otacza każdego żołnierza, który chroni naszej ojczyzny, jej niepodległości i granic. I dzisiaj w tej perspektywie wiary przeżywamy piękną uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Przypominamy tą prawdę wiary, którą Kościół wyznaje od samego początku, a jako dogmat od siedemdziesięciu pięciu lat. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku papież Pius dwunasty ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. I rzeczywiście dzisiaj chcemy spojrzeć na tę tajemnicę, jak dobry Bóg w swojej łaskawości i według swojego zamysłu, chcąc zachować Maryję od skażenia w grobie, po jej śmierci razem z ciałem i duszą zabrał ją do nieba. Maryja jest tą, która pierwsza została zbawiona. Jest tą, która u boku swego Syna w Królestwie Bożym wstawia się za nami, swoimi dziećmi. I wiemy doskonale, że Maryja jest matką całego Kościoła, jest matką wszystkich wierzących, ale dla nas, Polaków, Maryja nie tylko ma szczególne serce, miejsce w naszym sercu, ale również i my, i nasza Ojczyzna ma szczególne miejsce w sercu Maryi, która sama kazała nazywać się Królową Polski.
I w sposób naturalny te nasze myśli dzisiaj i serca kierujemy na Jasną Górę, gdzie swój tron ma nasza Matka i Królowa Maryja Wniebowzięta. Dzisiaj na Jasnej Górze piękna, wielka uroczystość. Dziesiątki tysięcy pielgrzymów z Polski i poza jej granic w ostatnich dniach pielgrzymowało do tronu Jasnogórskiej Pani. Także i nasza konkatedralna grupa zielona, grupa brązowa z parafii świętego Antoniego, z naszego miasta dwie grupy, które niosły także i nasze intencje przed tron Jasnogórskiej Pani. I w sposób szczególny widzimy, że dzisiaj w tą uroczystość wielu wierzących pielgrzymuje do domu Matki, tak jak Maryja swego czasu pielgrzymowała do świętej Elżbiety w czasie nawiedzenia. I kiedy spojrzymy na Maryję z tego obrazu ewangelicznej, ewangelicznego przekazu, możemy zauważyć, że ona nas, swoje dzieci, swoich synów, uczy przede wszystkim pokory i służby. Kiedy przychodzi do Elżbiety, która w podeszłym wieku w stanie błogosławionym oczekuje na narodziny swego syna, Jana Chrzciciela, Maryja przychodzi jej z pomocą. I rzeczywiście Maryja uczy nas pokory i służby, która wypływa z serca napełnionego miłością. I my, jako jej duchowe dzieci, chcemy przede wszystkim uczyć się tego, abyśmy dla Pana Boga mieli serca pełne miłości. I toż samo mieli serca pełne miłości dla swoich bliźnich, dla każdego, kto mieszka obok mnie, dla każdego, który obok mnie żyje, abyśmy tak jak Maryja potrafili sobie służyć. Niesamowita pokora Matki Bożej, która stała się służebnicą, a można by nawet iść dalej i powiedzieć niewolnicą Boga w miłości. Dzisiaj szczególnie chcemy przypomnieć sobie o tym, że każdy wierzący jest posłany, aby w duchu pokory i służby przez miłość okazywać dobro Panu Bogu, drugiemu człowiekowi, a także jako Polacy naszej ojczyźnie Polsce. Rzeczywiście jest to szczególnie dzisiaj ważna rzecz, abyśmy o tym pamiętali.
Ważna też rzecz, która z dzisiejszej uroczystości dla nas wypływa. Maryja zostaje wzięta do nieba. Zostaje wzięta do nieba tam, gdzie cel każdego człowieka. I dzisiaj chcemy patrzeć w niebo, tam gdzie stoi nasza Pani Królowa. I rozbudźmy w naszych sercach to pragnienie, abyśmy również kiedyś mogli królować z nią w niebie, w tym Bożym Królestwie, gdzie każdy z nas, drodzy bracia i siostry, ma przygotowane przez Boga mieszkanie. Tam też jest nasza Ojczyzna, do której zmierzamy. Ale zanim to nastąpi, nasze codzienne życie wypełnione ma być miłością, prawdziwą miłością do Pana Boga, do drugiego człowieka i do naszej ukochanej Ojczyzny. I choć czasami niektóre sytuacje na nas wpływają i trudno jest ostatecznie stwierdzić, że daliśmy z siebie wszystko, to jednak warto starać się i próbować, bo tak naprawdę każdego dnia walczymy o to, co najważniejsze dla nas chrześcijan, o naszą wiarę, o naszą świętość. Trzeba bronić tych wartości, które wspólnie wyznajemy, aby Chrystus, dawca pokoju, jednoczył nas wszystkich przy tym ołtarzu, przy którym dzisiaj sprawujemy Najświętszą Ofiarę w tych ważnych dla nas intencjach. Na koniec chciałbym przytoczyć słowa pewnej pieśni religijno-patriotycznej, która w piękny sposób wyraża to, kim Maryja jest dla nas, Polaków. Te słowa napisała pani Krystyna Rzucidło. Pieśń pod tytułem Tarczo obronna. Matko o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca Twego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza, tarczo obronna, módl się za nami. Próżno niejeden wróg wkładał zbroję, by dzieci Twe zniewolić, ojczyznę zabrać im. Ty choć bez zbroi i bez oręża zawsze zwyciężasz, by wskazać, że pokój daje Syn. Próżno pragnęli z serc Cię wyrzucić, pokój zakłócić, odebrać nadzieję, wiary znak. Bo kto Cię, Matko, kochać nie umie, ten nie zrozumie, dlaczego przy Tobie trwamy tak.
Dziś wróg z ukrycia i bez pancerza w serca uderza, nie pozwól, by zniszczył Boga w nas. Matko, błagamy w czas niespokojny, broń nas od wojny, wierzymy, zwyciężysz jeszcze raz. Matko, o twarzy jak polska ziemia czarnej, Matko, o twarzy jak polska ziemia znaczonej bliznami, do serca Twego jak syna nas przygarnij. Królowo nasza, tarczo obronna, módl się za nami. Amen.